Witam, witam wszystkie kryptoświry, maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, lecę dzisiaj do Was z bardzo ciekawym projektem, mianowicie HighPoint Finance. Jest to um, fork projektu Titano, który kilka miesięcy temu tak naprawdę zdobył rzeszę wiernych fanów, wiernych holderów. Jest to projekt, w którym mamy możliwość kupienia, e, wejścia, jakby zainwestowania bezpośrednio w token natywny takiego projektu i trzymania go zwyczajnie sobie na portfelu. Dzięki temu co trzydzieści minut, w tym przypadku czterdzieści osiem razy dziennie, otrzymujemy nagrodę, czyli tak naprawdę jest to projekt, w którym automatycznie stakujemy nasze środki bezpośrednio na naszym portfelu. Nie przekazujemy je nigdzie, nie wrzucamy je w żadną płynność, nie, nie oddajemy je do projektu, nie mrozimy absolutnie nic z tych rzeczy. Jedyną rzeczą, którą musimy robić, aby otrzymywać nagrodę, aby otrzymywać ten, te dywidendy w postaci tego natywnego tokenu, to jest trzymanie go zwyczajnie na portfelu. Jeżeli chodzi o HighPoint i, i projekty w modelu, w modelu Titano, które w ostatnich miesiącach bardzo mocno stały się popularne, jest ich coraz więcej, tak naprawdę każdego dnia wychodzi ich kilka. E, oczywiście każdy gdzieś tam próbuje być jeszcze lepszy od poprzednika, pokazywać większe A P Y, zresztą zaraz o tym powiem, powiem dlaczego nie warto wchodzić w projekty długoterminowe, które mają właśnie bardzo wysokie A P Y. E, ale słuchajcie, mimo wszystko, że wychodzi ich tak duża ilość, niektóre też oczywiście pokazują się skamami, e, natomiast wśród właśnie tej rzeszy, tej masy projektów w tym modelu pojawiają się również też i perełki. I myślę, że jedną z takich perełek, słuchajcie, może być HighPoint. HighPoint wystartował tak naprawdę kilka dni temu. Jest to projekt, który jest odpalony na sieci AVAX i możemy sobie tutaj bezpośrednio kupować tokeny za AVAXy na sieci Avalanche. Kupujemy bezpośrednio na zdecentralizowanej giełdzie Trader Joe. Zresztą na samej stronie macie bezpośrednio odnośnik buy H P T, bo taki jest skrót tego tokenu i możecie kupić te tokeny, trzymając je później tak naprawdę tylko i wyłącznie na swoim portfelu. Ok, słuchajcie, ale przejdźmy może do samego projektu. Jeżeli chodzi o HighPoint, dlaczego ja zdecydowałem się na inwestycję w ten projekt? No przede wszystkim dlatego z kilku powodów. Pierwsza sprawa to jest kwestia samego zespołu, który jest zweryfikowany, który przeszedł K Y C, który jest zespołem osób, które ileś tam miesięcy temu również miały no, niemiły przypadek, niemiły incydent i zostały oszukane przy okazji innego dużego projektu właśnie w takim modelu. No i postanowiły, że zrobią coś w tym kierunku i stworzą projekt, który będzie przede wszystkim stabilny, który będzie dawał możliwość zarobienia każdemu w długoterminowym okresie. I takie jest jakby ich założenie. Sama, sam, sam projekt, sami, sami właściciele projektu, tak jak mówię, są jawni, zrobili K Y C, zresztą za chwileczkę zaraz Wam pokażę to K Y C. E, to jest jakby pierwsza rzecz. Mamy też audyt. Druga sprawa to jest właśnie to A P Y. Słuchajcie, w tej chwili projekty w tym modelu prześcigają się z tym A P Y, czyli z tą roczną stopą zwrotu, ale liczoną właśnie poprzez reinwestycje, ponieważ to automatyczne naliczanie nam co trzydzieści minut tokenów odbywa się właśnie w sposób procentu składanego, ponieważ co trzydzieści minut otrzymujemy tokeny i kolejne trzydzieści minut, które będzie, za kolejne trzydzieści minut, które będą nam naliczane tokeny, już mamy naliczane ten, ten, e, ten wzrost, te dywidendy od wyższego wkładu, ponieważ trzydzieści minut wcześniej otrzymaliśmy właśnie, e, nagrody. I tak czterdzieści osiem razy dziennie. Zresztą zaraz Wam pokażę na dashboardzie ich, na kalkulatorze, jakiego rzędu wartości, o jakich wartościach możemy tutaj mówić w skali długoterminowej, w skali roku czy pół roku i tak dalej. Oczywiście są to czysto te hipotetyczne założenia, ponieważ nikt z nas nie jest w stanie przewidzieć, jaka będzie cena tego tokenu, no i czy projekt faktycznie będzie się rozwijać. I przechodząc jeszcze raz do tego A P Y, tak jak mówię, większość tych projektów, które w tej chwili widzimy, A P Y sięga nawet do półtora miliona i więcej, słuchajcie, procent w skali roku przy tej automatycznym mm, compoundingu, czyli tej automatycznej reinwestycji. Tak więc te zwroty są szalone i, i powoduje to to, że tak naprawdę projekt po starcie jest tak naprawdę zdany tylko i wyłącznie na drenaż i po bardzo krótkim czasie ta wartość tokenu bardzo mocno drastycznie spada. Zresztą sami właściciele w-, głównie w przypadku takich projektów nastawieni są na zbiórkę, e, w presale'u, bo takie presale tak naprawdę są otwartymi presale'ami, każdy może wejść i często te zbiórki sięgają kilku tysięcy B N B. Słuchajcie, to są olbrzymie pieniądze, które deweloperzy ściągają na samym początku. Później tak naprawdę mają już w nosie, co się dzieje z tym projektem. Coś tam robią, coś tam, e, serwisują, ale no, co mieli zarobić, to już zarobili. Tak więc wchodząc w takie projekty możemy wchodzić tylko i wyłącznie spekulacyjnie na samym początku i liczyć, że ta cena na starcie urośnie na tyle, żeby wyjść z jakąś, e, z jakimś zyskiem. Natomiast właśnie takie projekty jak Titano, takie projekty jak Safu, HighPoint w tej chwili, który jest właśnie pierwszym takim dużym projektem na sieci Avalanche, są robione właśnie po to, żeby dać tym ludziom długoterminową możliwość zarobienia, ponieważ jeżeli zakładamy sobie tutaj te czterdzieści tysięcy procent w skali roku i teoretycznie zakładając nawet mały poziom, niski poziom ceny, taki jaki jest w tej chwili, zresztą teraz Wam pokażę na wykresie, to można zarobić bardzo, bardzo duże pieniądze. Zresztą samo Titano, Titano pokazuje to, jak tak naprawdę projekt potrafi być stabilny w tym modelu i, i ile można zarobić. Słuchajcie, to są olbrzymie pieniądze. No ale dobra, przejdźmy, słuchajcie, do, do bardziej takich szczegółowych rzeczy. Jeżeli chodzi o roadmap, czyli to, co oni sobie zakładają, czyli no, mamy już otwarcie, mamy dashboard, o który za chwileczkę Wam pokażę, mamy K Y C, które z-, zrobione, mamy Solidity Finance Audit, e, stronę YouTube Marketing, który w tej chwili tak naprawdę mocno zaczyna właśnie intensywnie działać, oficjalny launch, czyli start, po którym już jesteśmy, listing na CoinGecko, CoinMarketCap listing, DappRadar listing, social media marketing, który właśnie można powiedzieć, że coraz mocniej zaczyna być widoczny, bo jeżeli chodzi o CoinMarketCap, DappRadar i CoinGecko, to są jakby aplikacje zostały złożone, natomiast no, każdy projekt musi czekać określony czas na to, żeby te listingi miały miejsce. I w większości przypadków, słuchajcie, po takim listingu na CoinGecko, na CoinMarketCap, głównie na tych dwóch jakby źródłach, cena tokenu zawsze, znaczy zawsze, przeważnie idzie bardzo, bardzo wysoko. Tak więc jesteśmy w momencie, kiedy tej, tego listingu jeszcze nie ma. Tak więc bierzcie to pod uwagę, dlatego ja też jakby zainwestowałem w projekt. Jeżeli chodzi o kolejne jakby rzeczy związane z samym projektem i z tym, jakie mają plany, będą tworzyć też DApp związany z protokołem DAO, który będzie jakby bardziej się przyczyniać również do użyteczności samego tokenu, no i przede wszystkim stabilności projektu. Mają również wprowadzić multi-chain, czyli wejść w inne mainnety po to, żeby jakby dojść do większej, szerszej grupy społeczności, która będzie jakby również uczestniczyć w tym projekcie. Mają zamiar oczywiście odpalić N F T, N F T staking, czyli będziemy kupować za tokeny H P T, N F T, które będziemy mogli stakować i również będziemy otrzymywać za to nagrody. Będzie można je upgrade'ować po to, żeby te N F T zarabiało nam więcej. Mają w planach z-, wypuścić mobilną aplikację, no i coś tam w przyszłości może więcej. Zobaczymy, jak to będzie realizowane. Oczywiście w tej chwili wszystko to, co jakby przewidują w white paper, dotrzymują, idą jakby w tą stronę, co jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o samą, sam jakby udział właścicieli, adminów w projekcie, w social media, jest bardzo aktywny. Zresztą jest bardzo duża grupa na Discordzie, jest bardzo duża grupa na Telegramie. Discord to jest właśnie to miejsce, w którym głównie są skupieni i tak jak zobaczcie, w tej chwili około piętnastu tysięcy użytkowników, tysiąc osiemset aktywnych. Oczywiście ta aktywność po, po starcie tak naprawdę już jest, jest już mniejsza, bo tam jakby siedzą tylko, że tak powiem, ludzie, którzy piszą na czacie, jaki to piękny projekt, albo jaki to nie jest piękny projekt, no bo wiadomo, że część osób wchodziła na takim etapie, gdzie, tak jak widzicie, zobaczcie, mamy start trzydziestego pierwszego marca, nie, trzydziestego tam był w nocy, no nie, to było w nocy, dobra, czyli tak naprawdę wczoraj, słuchajcie, ten projekt ruszył i, i zobaczmy sobie, jak, jak wyglądała cena. No wiadomo, gdzieś tam była ta pompa, potem mieliśmy spadek, kolejna pompa, no i w tej chwili gdzieś tam się realizują sobie zyski. Jeszcze pewnie osoby, które byłyby w presale czy w private sale, bo pewnie też i taka e, rzesza ludzi była. No i w tej chwili sobie przechodzimy do takiego stabilnego jakby e, sunięcia tej ceny. No i najprawdopodobniej tak z racji tego, że tak jak mówię, projekt ma bardzo mocne podstawy, fundamenty, myślę, że ta cena może jak najbardziej iść do góry, tym bardziej, że tak jak mówię, jesteśmy dopiero, słuchajcie, pierwszy dzień, pierwszą dobę mocną po, po starcie i nie mamy jeszcze CoinGecko, nie mamy jeszcze CoinMarketCap, a to na pewno wywinduje cenę. Więc w momencie, kiedy przebijemy sobie ten all-time high tutaj na poziomie około sześćdziesięciu sześciu centów, to myślę, że prosta droga tak naprawdę wyżej. Jak będzie się to działo, zobaczymy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o projekty w tym modelu, a zwłaszcza w te takie stabilne, to tak naprawdę podobnie wygląda ten wykres. No jest ten moment pierwszy gdzieś tam wywalania się tych inwestorów, którzy wchodzili na, w okresie presale, no i później już taka gdzieś tam kumulacja się robi i wchodzą nowi inwestorzy, już tacy gdzieś tam długoterminowi, ale też i tacy spekulacyjni. E, oczywiście tutaj do tego potrzebny jest odpowiedni marketing, który też również, tak jak mówię, właściciele, admini projektu realizują. E, Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o takie informacje bardziej gdzieś tam szczegółowe związane z projektem, pokażę Wam w tej chwili dashboard, pokażę Wam w tej chwili, jak to wygląda, czyli tak jak mówiłem, my jako użytkownicy, słuchajcie, możemy tylko, znaczy musimy tylko i wyłącznie trzymać te tokeny na portfelu. Co będziemy z tym robić, czy będziemy sprzedawać, czy nie będziemy sprzedawać, to już od nas zależy. Pokażę Wam jeszcze tylko informacje dotyczące najważniejszych rzeczy, czyli tego, ile my musimy płacić przede wszystkim podatku, bo pamiętajmy, że projekt ten będzie się utrzymywać w momencie, kiedy my, kiedy w projekcie będą odpowiednie wartości, e, odpowiednie wartości e, podatku, tak? Czyli za zakup, za sprzedaż e, i tak dalej, bo część z tych, tych środków idzie bezpośrednio do zasilenia skarbca, czyli skąd idą właśnie dywidendy dla nas, część idzie na pokrycie prac deweloperskich, marketing i inne rzeczy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o... Zresztą sobie możecie przejrzeć white paper, tutaj macie wszystkie jakby informacje na temat tego, co to jest właśnie ten autostaking, buying and selling fee. Do tego chciałem przejść, słuchajcie, jeżeli chodzi o poziom prowizji, to jest dziesięć procent za zakup i dwadzieścia procent za sprzedaż. No tutaj jakby e, Poziom tej, tej, tego podatku jest ustawiony właśnie specjalnie w ten sposób, żeby zniechęcać na, do sprzedaży tych tokenów, tak? Żeby, tak jak w przypadku tokenów, których nie ma taksu, no to to już jest wolna amerykanka, spekulanci sobie mogą robić co chcą, mogą gdzieś tam sobie robić bardzo fajne skalpy, dwu, trzy, czteroprocentowe kilka razy dziennie, tak zwane kółka i, i tutaj nie ma problemu. Natomiast projekt ten nie jest zrobiony po to, żeby skalpować, to jest projekt, który ma działać długoterminowo i dawać jakby inwestorom w długo określonym, długookresowym jakby horyzoncie czasowym dużą stopę zwrotu i, no i przede wszystkim zyski. Dobra, słuchajcie, czyli tak, dziesięć procent podatku, który płacimy za kupno, z tego idzie trzy procent do liquidity, czyli do płynności, trzy procent do treasury wallet, czyli do tego skarbca, z którego wydawane nam są pieniądze, rezerw, rezerwowy wallet dwa procent i utility wallet, tak, czyli tutaj mamy jakby kwestię rezerwowych, rezerwowych jakby elementów, no i utility wallet to jest ten właśnie rezerwowy wallet, gdzie wspiera jakby ten wallet skarbca, tak? Tak to jest mniej więcej zrobione. Jeżeli chodzi o sprzedaż, mamy te dwadzieścia procent, siedem procent idzie do skarbca, pięć procent do utility wallet, pięć procent idzie do liquidity i pięć, czyli trzy procent idzie do rezerwowego portfela. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, gdzie ja to widziałem, e, chyba tutaj mieliśmy, mówiliśmy na temat, e, na temat ich K Y C. O, słuchajcie, Obsidian to jest firma, która robiła im K Y C, mają sprawdzone, możecie to sprawdzić sobie e, bezpośrednio na stronie the obsidian council kropka com i, i tutaj jakby przede wszystkim z racji tego, że my jako inwestorzy chcemy mieć pewność, że chociażby zespół devowie są jawni, no, no to dla nas jest bardzo ważne. Ok, słuchajcie, przejdźmy w tej chwili jeszcze do jednych ważnych elementów takich z punktu widzenia inwestora, czyli dashboard. Projekty w modelu Titano Fork mają dashboard, czyli tak naprawdę to, żebyśmy poza tym, że trzymamy sobie te portfele, przepraszam, tokeny na portfelu, no to żebyśmy mogli chociażby widzieć, co tam się z nimi dzieje, ile my dziennie zarabiamy, kiedy otrzymujemy kolejną nagrodę i tak dalej. Mamy też tutaj kalkulator, który Wam za chwileczkę pokażę. Jeżeli chodzi o dashboard, słuchajcie, mamy kilka zakładek. Wallet, czyli nasz wallet, w którym mamy konkretną ilość tokenów umieszczonych i tutaj mamy przede wszystkim informację o rocznej stopie procentowej, stopie procentowej liczonej na pięć dni, dziennie i trzydziestominutowej, tak? Czyli te każda nagroda, która wchodzi nam co trzydzieści minut na portfel. Dziennie zarabiamy jeden przecinek sześćdziesiąt cztery procent, co trzydzieści minut zero przecinek zero trzydzieści cztery, przez pięć dni zarabiamy osiem procent, przez rok czterdzieści tysięcy procent. Oczywiście to jest liczone w, jakby zakładając tokeny, a nie ich wartość w dolarach. Natomiast na tą chwilę, słuchajcie, mój portfel to jest siedemset pięćdziesiąt dolarów, wartość dwudziestu dwóch tysięcy pięciuset czterdziestu jeden tokenów, co daje mi już w tej chwili, zarobiłem jakieś tam dziewiętnaście centów, bo wszedłem jakby w projekt w dniu dzisiejszym dopiero, no i dzienne dywidendy na poziomie dwunastu procent. Ja w dniu dzisiejszym jeszcze będę dopłacać tutaj bezpośrednio do, do projektu. Myślę, że łącznie około trzech tysięcy dolarów będzie to mój jakby wkład w ten projekt. A zresztą, słuchajcie, może zróbmy to teraz, tak żeby pokazać Wam, jak się kupuje. Dobra. Przejdźmy sobie do HighPoint. OK, Finance. OK, dobra, nie, musimy sobie otworzyć. Buy H P T. Przenosi nas bezpośrednio do Trader Joe. To musimy sobie weźmiemy nasze dolki. Ten poziom slippage możemy przełożyć na dziesięć procent. OK. I kupujemy. O nie, tutaj przepraszam, muszę dać przynajmniej jedenaście. OK. Nie, to jednak dwanaście. Tak jak wcześniej kupowałem. Dobra. Potwierdzamy. I zaraz środki <clears throat> lądują bezpośrednio na portfelu. Tokeny, ok, mamy kupione pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset, czyli łącznie w tej chwili będzie nam pracować. Zaraz zobaczymy oczywiście ten podatek, który musieliśmy zapłacić dwa i pół tysiąca dolarów, z czego czterdzieści jeden dolarów dziennie to są dywidendy. No i niech sobie pracują. Tak jak mówiłem, jesteśmy na bardzo wczesnym etapie, tak więc jeżeli to zrobi sto procent, to będę bardzo szczęśliwy i wyciągnę mniej więcej około pięć tysięcy dolarów, no minus podatek dwadzieścia procent, jakieś cztery tysiące dolarów, tak więc będzie i tak bardzo przyjemnie. Dobra, słuchajcie, idąc dalej, jeżeli chodzi o dashboard, czyli tak jak mówię, mamy tutaj bezpośrednio dashboard, który mamy informacje odnośnie naszego zaangażowania w projekt. Mamy również kalkulator. Ten kalkulator daje nam możliwość, zresztą mam go tutaj odpalonego, pokazuje nam czysto teoretycznie, hipotetyczne jakby możliwości zarobienia, biorąc pod uwagę różne stopy, przepraszam, nie stopy zwrotu, ale różne okresy czasu. Słuchajcie, cena w tej chwili to jest zero zero trzydzieści trzy trzy trzy.
E, wallet, zaraz zobaczymy, ile mam tych tokenów. Tokenów mam siedemdziesiąt sześć tysięcy czterysta piętnaście. No i zobaczmy, ile to ja będę teoretycznie mógł zarobić przez rok czasu, stakując siedemdziesiąt sześć tysięcy tam było? No dobra, załóżmy te siedemdziesiąt sześć tysięcy. Przez rok czasu. Zakładamy, że cena będzie taka sama, no bo ja nie wiem jaka, no niech będzie nawet zero zero dwa, nie? E, albo zero jeden. Dobra, załóżmy, że gdzieś tam może zero zero jeden. Oczywiście może być e, równie dobrze zero jeden albo zero zero jeden, a może być też i zero jeden, tak więc no, no tego nie wiemy, słuchajcie, nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Natomiast kalkulator jest prosty, no i pokazuje nam mniej więcej ten przelicznik, biorąc pod uwagę tą stopę zwrotu czterdzieści tysięcy procent w skali roku, no to wychodzi, słuchajcie, biorąc pod uwagę chociażby takie zero jeden, no to na koniec total, jeżeli nic byśmy z tym nie robili, to mamy sześćset siedem tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o nasz zysk, no i sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów to jest nasz e, e, podatek, który zapłacimy, przepraszam, od kwoty siedemset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, wyprzedając, tak, te tokeny. Jeżeli chodzi o płynność na tą chwilę, słuchajcie, tak mówię, to jest dopiero pierwszy dzień, tak więc słuchajcie, to jest, e, to jest naprawdę bardzo wcześnie, to jest jeden przecinek siedem miliona dolarów, tak więc zobaczymy, jak to będzie szło dalej. E, ale dobra, wracając do tego kalkulatora, czyli tak jak mówię, słuchajcie, nie sugerujcie się tym, to jest tylko i wyłącznie takie narzędzie poglądowe, gdzie możemy sobie różne te jakby wartości ustalać. Możemy sobie wyliczyć, nie wiem, trzydziestoprocentodniowy okres zwrotu, no i gdzieś tam po tym, po tym okresie, słuchajcie, na czysto wychodzi tysiąc trzysta czterdzieści, czyli tysiąc trzysta czterdzieści dolarów miesięcznie powinienem zarabiać, minus ten podatek, to jest tysiąc siedemdziesiąt dwa dolary czystego profitu, zakładając cenę zero jeden, czyli jeżeli ona by spadła jeszcze niżej, ale biorąc pod uwagę to, że projekt jest bardzo świeży i załóżmy, że będzie to, nie wiem, o sto procent więcej, tak? Czyli za, za, czys, czysto na, na czysty zysk, który powinienem jakby zarobić, to jest sześć tysięcy czterysta trzydzieści cztery, trzydzieści sześć dolarów. Przepraszam, profit to jest trzy tysiące dziewięćset pięć, myli mi się. Tutaj mamy jakby łączną kwotę z tymi tokenami, które mamy, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy tą strategię. Ja sobie potrzymam minimum miesiąc czasu, bo biorąc pod uwagę to, słuchajcie, Safu, spójrzmy sobie na Safu. Słuchajcie, Safu, Safu w takim okresie czterogodzinnym przynajmniej. Zobaczcie, jak wyglądał ten projekt. To jest projekt na sieci Binance Smart Chain. Jak on sobie wyglądał w tym okresie tak naprawdę, bo my, on startował, słuchajcie, no w marcu, tak? Czyli mamy tak naprawdę już w tej chwili miesiąc czasu, kiedy on idzie. Zobaczcie, był ten okres taki gdzieś tam pewnie sobie gdzieś on spadał, potem szedł do góry, potem znowu mieliśmy spadek. W tej chwili gdzieś tam sobie utrzymuje odpowiedni poziom Uśrednione ceny. No i tak naprawdę dla tych osób, słuchajcie, które wchodziły tutaj gdzieś tam za trzydzieści dolarów, to to jest piękna sytuacja. Słuchajcie, mamy pięciokrotny zysk w tej chwili i on cały czas generuje nam codziennie zyski. I to jest okres miesiąca czasu, tak? Spójrzcie sobie na Titano, e, Titano Token, Titano Token, e, CoinMarketCap. Słuchajcie, projekt, który działa od, od listopada, tak? Zobaczmy, wejdźmy sobie, zobaczmy, zobaczcie, zero zero trzy na starcie. Maksymalny poziom zero dwadzieścia, w tej chwili mamy zero siedemnaście, zero osiemnaście, to mamy listopad. Teraz będziemy mieli, no załóżmy, no grudzień, styczeń, luty, marzec, cztery miesiące, słuchajcie, to lata, nie? I ludzie wciąż zarabiają i to bardzo duże pieniądze. Tam też w międzyczasie był jakiś tam incydent z dodrukowaniem tych tokenów. Cena spada mocno, ale bardzo szybko odbiła, tak więc ci, którzy kupili na tym, w tym okresie, to też zajebiście zarobili. Dobra, słuchajcie, wracając tak tylko jeszcze pokrótce na, do Titano, e, przepraszam, do HighPoint, e, to jest tak jak mówię, tak, czyli jedyne co musicie robić tak naprawdę, słuchajcie, to trzymacie wasze tokeny na portfelu i nic więcej z nim nie robicie. One automatycznie jakby, e, stakują, stakują się, w sensie mają to automatyczne, ten rebase, w którym my jesteśmy wynagradzani co trzydzieści minut, tak jak mówię, czterdzieści osiem razy dziennie, czterdzieści tysięcy procent w skali roku. Jest to, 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 to A P Y, powiem szczerze, że jest naprawdę na fajnym poziomie i może, może ten projekt wynieść naprawdę na spore wyżyny. Jak będzie, tego zob-, to zobaczymy. Nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Oczywiście ja ryzykuję w stu procentach, bo tak naprawdę mogę ten wkład, który wrzuciłem, całkowicie stracić, tak? Znaczy, no myślę, że nic tam złego się nie powinno wydziać, za-, zadziać, ale, e, oczywiście zawsze ryzyko jest. No przede wszystkim ryzyko ceny i to jest jakby podstawowe ryzyko w każdym projekcie, e, krypto. Tak więc tak to wygląda. Słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o HighPoint. Tak jak mówię, ja robię sobie w tej chwili taki gdzieś tam test trzydziestodniowy, zobaczymy, ile przez te trzydzieści dni zarobię, zrobię jakiś update w międzyczasie, tak żeby wam pokazać, jak to wygląda. Trzymajcie się. A, jeszcze dodam tylko, że w opisie pod filmem macie link do naszej grupy zdefiniowani kropka p l na Telegramie, link do strony zdefiniowani kropka p l. Jest to grupa całkowicie darmowa, na której, e, z grupą około tysiąca pięciuset osób już w tej chwili szukamy, analizujemy, e, różne projekty, właśnie projekty DeFi na różnych sieciach. Jest to grupa też edukacyjna, gdzie jesteś w stanie gdzieś tam od takiego, że tak powiem, człowieczka, który nie miał nigdy styczności, e, z kryptowalutami, dojść do takiego poziomu, gdzie będziesz spokojnie mógł z nami gdzieś tam cieszyć się tymi zyskami. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, hej.